Zresztą dzisiaj kończę już kolejny wpis, kolejny wpis do mojego pamiętnika internetowego i dokładnie tę, tę sytuację opiszę.
No właśnie mamy okazję tutaj widzieć na ekranie tą stronę blogową. Proszę mi powiedzieć, pan to zresztą wyjaśnia w takim, skąd się wziął pomysł na to, na prowadzenie tego bloga, ale może nie wszyscy wiedzą, ponieważ to, ten blog istnieje od niedawna. Jeśli mógłby pan wyjaśnić, czy to była propozycja wydawnictwa, czy to była taka forma komunikacji z czytelnikami, czy...
Tak, już wyjaśniam. Najpierw, proszę Państwa, pojawiła się propozycja wydawcy. To było związane z moją stroną internetową, o którą zadbał wydawca. I mówi do mnie tak: Marek, może byś na swojej stronie umieścił, może byś prowadził blog. Na mnie to podziałało dość tak jak płachta na byka, niespecjalnie chciałem, myślę sobie, nie wiem sam, y, zobaczę, zastanowię się i zacząłem przeglądać blogi róż, róż, różnych pisarzy, żeby, się, żeby zobaczyć, o czym oni piszą i czy ja się zmieszczę w tej, no powiedzmy, w tej konwencji, kiedy pisarz prowadzi blog. Otóż, proszę Państwa, sprawdziłem i mi się nie podobało to, co wyczytałem e, tam, ponieważ bardzo często albo pisarze piszą o polityce, e, albo o, e, krytykują innych kolegów, innych pisarzy, prawda? Jedno i drugie mi się nie podobało e, i już wtedy myślałem, że właściwie, że właściwie nie ma o czym pisać, kiedy przeczytałem pewien interesujący tekst e, o mojej osobie, interesujący tekst, jakoby nade mną pracowali specjaliści, proszę Państwa, od public relations, prawda, którzy mnie wykreowali teraz.
Artykuł pana, przepraszam, artykuł pana Artura Górskiego, prawda?
Tak, tak, to był, że, że przedtem chodził w krawacie, teraz bez krawata, kiedyś brody nie miał, teraz brodę zapuścił, że to wszystko, wszystko, proszę Państwa, wszystko, nad, nad wszystkim czuwają specjaliści od P R. I to mnie rozbawiło bardzo. Znam prywatnie Artura Górskiego, lubimy się i uznałem, że blog może być idealnym miejscem na prowadzenie takich, takich nieagresywnych polemik. I napisałem pierwszy odcinek, potem napisałem drugi, żeby wyjaśnić dokładnie, dlaczego ja nie chcę, żeby we Wrocławiu stanął pomnik Moka. Uważam to za pomysł chybiony po prostu i wyjaśniłem to. E, Następnie jeszcze jakiś jeden wpis i wtedy, proszę Państwa, nie przewidziałem, że nastąpi coś takiego jak, jak, jak duża liczba komentarzy. Pojawiły się komentarze. I wtedy uznałem, że blog to nie tylko miejsce, w którym można wyrazić własne poglądy, w którym można przedstawić w charakterze właśnie takich nieagresywnych polemik swoje, swoje powiedzmy, opinie różnorodne. Uznałem, że to jest miejsce również kontaktu z czytelnikami. I staram się na każdy komentarz odpisywać. Jeżeli te komentarze dotyczą mojej osoby, to odpisuję. A jeżeli są to komentarze między Między ludźmi, między komentatorami. To się tym bardziej się cieszę, bo widzę, że na mojej stronie ludzie ze sobą wchodzą w jakieś interakcje. To mnie strasznie cieszy i bardzo jestem zadowolony, że zdecydowałem się prowadzić blog. Wchodzę codziennie. Teraz będę pisał kiepsko, bo tego jedną ręką, ale dzisiaj, proszę Państwa, siedzę i ręcznie, ręcznie piszę. Już napisałem duży odcinek, już prawie kończę kolejny odcinek mojego pamiętnika i pewna bardzo bliska mi zaprzyjaźniona osoba przepisze to, prawda, i, w, i wklepie w, to w pamięć komputera i umieszczę to, obiecuję, najdalej w poniedziałek. Będzie, będzie nowy wpis, bo już, już strasznie zaniedbałem swój blog.
Rozumiem. E, taka forma komunikacji przez blog to jest, to jest jedna sprawa, natomiast przy okazji wydania książki tak samo działa. Tak samo jak zespół, który wydaje płytę i jedzie później w trasę promującą, tak pan też ma dosyć dużo spotkań z czytelnikami. I proszę powiedzieć, jak wyglądają takie kulisy takie, tego, tego jeżdżenia po kraju, kiedy człowiek się spotyka z czytelnikami, nocuje w hotelu i tak dalej. Jeden z, zresztą z tych wpisów pana jest poświęcony temu.
Tak, no cóż, proszę Państwa, ja staram się wyrobić, wyrobić taką, taki porządek, taką organizację u siebie, taką organizację pracy, że w pierwszym tygodniu, co ja mówię, w pierwszym półroczu danego roku będę pisał nową powieść, potem będą wakacje, a od, a, a od, a od września mam zamiar udzielać się promocyjnie. Taka, taka, tak, tak mój rok będzie wyglądał, a ponieważ zamierzam co roku pisać nową powieść, więc parę dobrych lat jeszcze myślę, dopóki sił mi starczy i chęci, to tak to będzie wyglądało. I teraz tak, ta, ta, ta promocyjna działalność jest, jest dwojaka. Po pierwsze spotkania z czytelnikami, to jak dzisiaj z Państwem na przykład. Jest akurat specyficzne spotkanie poświęcone, poświęcone komputerowym, komputerowemu wymiarowi, powiedzmy, kontaktu czytelnika z autorem. Natomiast to jest, to, to jest pierwszy, pierwszy rodzaj mojej aktywności, a drugi rodzaj to są wywiady, spotkania w mediach. I teraz tak, to to drugie, no to pominę, bo teraz to nie o to pan, pan pytał, prawda? Ale jeżeli chodzi o spotkania z czytelnikami, to jest tak, no cóż, mam jechać na przykład, nie wiem, no do Kudowy Zdrój. No to wcześniej włączam w internecie jakiś, jakiś program, uruchamiam, w którym mogę dokładnie opracować trasę mojej podróży, bo ja jeżdżę samochodem, swoim samochodem. Mam, mam pewien zestaw muzyki, której słucham w samochodzie, ja o tym też piszę w jednym z odcinków, prawda? I, i słucham muzyki jadąc samochodem, mając wcześniej dokładnie wytyczoną trasę. Przyjeżdżam, szukam jakiegoś parkingu, prawda? Wcześniej go lokalizuję zresztą też internet, internetowo i szukam tego parkingu, znajduję. Dobrze, idę, jest spotkanie autora, który mówi, jak ja nienawidzę spotkań z czytelnikami, oni ciągle pytają o to samo.
A ja mówię, chłopie, a posłuchaj mnie, mówię do niego, przecież czytelnicy niekoniecznie muszą czytać wywiady z tobą, prawda, w których pyta, pyta ciebie dziennikarz, co ma pan wspólnego ze swoim bohaterem. Czytelnik może tego nigdy nie czytał. A przychodzi na spotkanie i spotkanie jest po to, żeby cię o to zapytał, a ty, jeżeli czytelnika szanujesz, to powinieneś tysięczny raz odpowiedzieć z uśmiechem yy, tak samo, jak mówiłeś wcześniej, prawda? Bo to jest, bo jeżeli jesteś oczywiście autorem literatury popularnej i na czytelników ci zależy, a mnie zależy bardzo, proszę Państwa. Dlaczego ja dla czytelników piszę, ja dzięki czytelnikom istnieję i jeżeli e, Państwo mi zadają, czy, czy blogowicze, czy nie blogowicze, tylko e, nieraz na czacie zadają mi te same pytania, na przykład co ma wspólnego mój bohater ze mną, to ja zawsze odpowiadam tak samo i nigdy się na to nie gniewam, z tego powodu nie gniewam.
Czyli nie ma takiej pokusy, żeby nagle powiedzieć jakąś inną wersję wydarzeń, na to samo pytanie odpowiedzieć inaczej.
Czasami to się zdarza. Na przykład, proszę Państwa, jak mnie pytano o to, jacy, jacy pisarze byli dla mnie jakąś inspiracją, jakich pisarzy ja poważam, no to zawsze miałem taką trójcę, proszę Państwa, to mówiłem o tym, że to jest Bolesław Prus i jego powieść Lalka, mówiłem, że Günter Grass i powieść Blaszany Bębenek i jeszcze tutaj wspominałem o Andrzeju Szczypiorskim i o jego powieści Początek. Ci trzej autorzy byli dla mnie drogowskazami. Natomiast kiedyś, kiedy na takim spotkaniu nagle coś mnie tknęło, myślę, nie będę po raz kolejny mówił o tych trzech, a może teraz wysilę mózgownicę i zaraz mi przyjdzie, przyjdzie mi do głowy jakiś pomysł, może był też inny pisarz, który, który mnie zainspirował. I stało się tak. Chwilę pomyślałem i przypomniałem sobie, jaki wielki na mnie wpływ miał autor powieści sensacyjnych Frederick Forsyth, który, którego czytałem jak, jako jeszcze nastolatek, prawda, zarywałem noce czytając jego książki i wspomniałem o Forsythie, nawet zauważyłem, zauważyłem, wspomniałem o czymś, co mnie bardzo u niego ujmuje, mianowicie dokładność, akrybia, precyzja opisu. Także nie zawsze to samo, wie pan, czasami przyjdzie coś do głowy nowego, coś innego, w zależności od nastroju czy od chwili po prostu.
Rozumiem. W pewnym momencie chodziły takie słuchy, że ten cykl w Breslau może się zakończyć. On też nie jest spisany chronologicznie. Jest jakby taka możliwość, że, że jednak... Czy jest taka, czy jest szansa na to, że będziemy śledzić dalsze losy Eberharda Mocka? Czy to już jest koniec? Bo swego czasu słyszałem, że, że pan poświęci kolejne książki już, znaczy ich akcja nie będzie się już działa we Wrocławiu, ale może właśnie w Warszawie. Ale jednak Dżuma w Breslau się ukazała ku mojej radości i też pewnie czytelników. I jak to, jak wygląda teraz yy, pana plan? Bo z tego, co pan mówi, to pan bardzo dosyć konkretnie planuje swoje, swoje losy.
Tak, ja, ja konkretnie planuję, ale o planach swoich nie będę mówił. Dlaczego, proszę Państwa? Otóż mam z, z wydawcą taką umowę, to po pierwsze, żebym nikt nie wspominał, o, o czym będę pisał nową powieść, którą będę pisał od września, od, od lutego do końca maja, bo w czerwcu już będą Mistrzostwa Świata w piłce, Europy w piłce, w piłce nożnej i już nie będę Wtedy pisał niczego. W każdym razie od, od lutego do końca maja będę pracował nad, nad nową powieścią, o której mogę powiedzieć tylko tyle, że to będzie kryminał. A kryminał. A dlaczego, proszę Państwa, nie chcę o tym mówić? Dlaczego? Nie dlatego, że broń Boże, że ja jestem jakiś dumny i wyniosły, prawda, i trzymam do końca to w tajemnicy, tylko dlatego, że, że to jest tak. Ja w ogóle za dużo mówię. Kiedyś, kiedyś zdarzało, kiedyś wspominałem na każdym spotkaniu o tym, że będę pisał kryminał osadzony w Warszawie. No i co? Mówiłem o tym, mówiłem i nagle się znaleźli różni autorzy, którzy poszli tym tropem. Oto się pojawiły książki, w których akcja osadzona jest w dwudziestoleciu międzywojennym w Warszawie. Czyli oni już po prostu weszli na tę ścieżkę, a ja nie lubię.